Pięć myszek, dwóch gości i dwie opaski. Zaczynamy! Ta opaska dzisiaj będzie latać, jak każdy rasowy jednorożec. Dobra!
Jednorożce nie latają. To, pe to Pegazy były.
Ups. Widzę, że mamy eksperta od biologii yy, tych stworzeń magicznych.
Stworzeń magicznych, tak.
Chyba z Hogwartu przyjechał.
Trzy lata w Hogwarcie zrobiły swoje.
<laughs> Mógł być czarodziejem, został youtuberem. To za degradacja społeczna.
Na Alohomora poległem.
<laughs> No, nie mógł, za słabo różdżką machał. Słuchajcie, robimy dzisiaj bitwę w ciemno. Mamy pięć myszek. Słowem klucz dla tych myszek dzisiaj było...
Bezprzewodowa.
A, wyczytał. Zajęło to...
Bo ja okulary mam brudne, no.
Bez, bezprzewodowa.
Bezprzewodowa, bezprzewodowa. Dzisiaj testujemy myszki bezprzewodowe.
Tak. Testujemy myszki bezprzewodowe. Będziemy sprawdzać myszki w ciemno. Format, który już kiedyś testowaliśmy, ale nigdy w wersji rywalizacyjnej. I dzisiaj to zrobimy. Zobaczymy, kto lepiej rozpozna dane myszki i którą ocenimy na, w ciemno, na ślepo, najlepiej tylko przez feeling.
Dobra, okej. Myślę, że tutaj rozłożę Cię na łopatki. W myszkach jestem specjalistą, także szykuj się na rozłożenie na łopatki. <laughs>
Najpierw przedstawmy uczestników tego całego zamieszania, później zasłaniamy oczy, a operator przygotuje nam myszki, a my będziemy wskazać, która naszym zdaniem jest która. Bohaterowie dzisiejszego odcinka: Tracer Airman R F, Logitech G siedemset trzy, Razer Mamba Wireless, HyperX Pulsefire Dart, Creme de la Creme, Genesis Zircon trzysta trzydzieści.
I ja zaczynam od mojego faworyta.
Tak.
Myszka Tracer za trzydzieści siedem złotych. trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt.
trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt bodajże.
trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt chyba.
Albo trzydzieści siedem. Coś koło trzydziestu ośmiu złotych. Słuchajcie, rodzynek, jeśli chodzi o te wszystkie myszki bezprzewodowe, bo najtańsza, w zasadzie myszka do czterech dyszek, bezprzewodowa.
Tak. Mhm. No jest troszeczkę szok, a jeszcze wygląda gamingowo z tego, co widzimy na opakowaniu. I na opakowaniu wygląda naprawdę całkiem nieźle. Także ciekawe, co tam się kryje w środku. Tak?
Jest jeszcze dla smaczku myszka dziewięć dziewięć, sto złotych, czyli taka średnia półka, nadal bezprzewodowa, Genesisa, którą, która ma jeszcze bardziej tutaj zamieszać.
Genesisa. Okej.
Z jednej strony trochę tańszy produkt, możemy ją pomylić z tą, możemy za to tańszy, ale już trochę kosztuje, więc może będzie już wykonaniem powoli dorastać do tych.
Mhm, mhm.
Wydaje mi się, że ciekawe zestawienie. Podajemy te myszki naszemu operatorowi, on zrobi miksa, zrobi blu, blu, blu. My założymy te oto piękne maseczki.
Tak, a...
Trochę nie w taki sposób, jak teraz się nosi maseczki.
Trochę inaczej, trochę inaczej.
Ej, a myślisz, że mógłbym chodzić do sklepu?
<laughs> Jest idealne to, ale to naprawdę dobrze wygląda.
Jeżeli jesteś sprytny i chcesz wygrać, możesz na przykład podrzucać swojemu rywalowi, w tym przypadku mnie, błędne tropy. Na przykład, uuu, ten plastik tutaj dla mnie trochę jest taki tandetny, to chyba y, może być tańsza myszka. A wiesz, że trzymasz Razera już.
No dobra, niech będzie, sprawdzimy, czy dasz się nabrać.
Sprawdźmy.
Na pewno jakieś triki i sztuczki będą. A teraz zakładamy opaski.
Tak, zakładam opaski, czas rozpocząć walkę. Pier- Słuchaj, y, Smarty, najpierw umówmy się, kto pierwszy chwyta, żebyśmy się za ręce nie złapali.
Dobra.
Bo to mógłby być awkward i takie niezręczne.
Dobra, to chwyć, pie chwyć pierwszy.
Dobra.
Po, popatrzmy sobie w oczy.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Mówiłem, nie róbmy tego. <laughs> Hmm.
Słyszę tam coś szeleści, coś tak skrzeczy.
No, skrzeczy, bo to pewnie jakiejś niższej jakości jest. Nie no, powiem Ci, struktura jest dość ciekawa tej myszeczki.
Mówisz?
Ja już mam, ja już mam propozycję, ja już czuję, że, że wiem. Powiem Ci jedno, na pewno dobrze leży w dłoni.
Dotknąć. Pan.
Jeżeli o mnie chodzi, mógłbym spokojnie takiej mychy używać, nie miałbym problemu, ale dotknę sobie.
Da, daj pan, daj pan. <laughs> O, mam, dobra, czekaj.
Kurde, boję się, że bez kontekstu to...
Okej, dobra, ja wiem, już wiem, faktycznie skrzeczy. E, także tutaj bym obstawiał niższą półkę cenową.
O, widzę, że podpuszczanie. Zaczynamy od początku, tanie triki. Jeszcze musnę.
No muśni. A ogólnie jakie masz wrażenia po tej myszce?
Kurde, pozytywne. Pozytywne, fajnie leży w dłoni, czuję takie delikatne wyżłobienia na, na palce. Panie operator, proszę zabrać tą myszkę, schować ją, a my zdejmiemy i każdy napisze, co to za jego zdaniem myszka.
Proszę zabrać. Jedziemy.
Dobra, y, słuchaj, to teraz każdy wyjmuje sobie swój telefon i napisze mm, na nim co swoją propozycję do kamery. Najlepiej, żeby przeciwnik nie widział, no bo wtedy też pewne sugestie co do następnych tem.
Okay, dobra, ja już napisałem.
Ja mam dylemat między dwoma, wiesz, mocny i chyba...
Dobra, dobra. Ja dylematu nie mam. El Profesore tutaj myszek wjechał.
Tak?
Mówiłem, od razu wiedziałem, co to będzie.
Pokazujemy do kamery. To jest...
Co tam pokazałeś?
No, nie powiem Ci, ale to jest moim zdaniem i to jest Twoim zdaniem. Zakładamy maseczki, myszka numer dwa. Myszka numer dwa, czuję, że jest na stole, to Ty teraz zacznij, proszę.
Dobra. Jak tylko ją znajdę. Dobra, mam ją, mam ją, mam ją.
No, znajdź. Półtorej godziny później.
O, mam zagwozdkę, szczerze mówiąc.
<laughs> Bo, bo twój typ z poprzedniego.
Ma... Ta...
<laughs>
<laughs> Kurde, chyba jednak nie trafiłem, no. <laughs> Tutaj jest myszeczka delikatnie podkręcona. Mm, I te boki już nie są tak wyraziste jak w poprzednim przypadku, e, ale jakieś są.
Ale są!
Wydaje się być bardzo, bardzo solidna. W każdym razie nic nie skrzeczy, nic nie trzeszczy.
Aha.
Klik jest wyraźny, dość głośny, ale jednocześnie nie kuje w uszy.
Ale Bulbazaur.
Bulbazaur, no.
Ja bym powiedział, że na moją dłoń mniej optymalna niż poprzedniczka, że bardzo mają wysoki garb ten tutaj, który uzupełnia dłoni.
Mhm. Okej.
Dla dużej dłoni to może być spoko, ale ta poprzednia i ta y, to są typy, które mógłbym zamienić równie dobrze. To jest...
Podglądasz, podglądasz.
No nie, czuję, czuję, ja po prostu czuję rzeczy.
Jest też ultra lekka. To warto też zaznaczyć, także podejrzewam, że to będzie delikatnie wyższa półka.
No jak na swoje gabaryty. Panie operatorze, proszę to zabrać. <laughs> No, zawsze jak się zdejmuje, to jest takie pierwsze wrażenie.
Nie, fajnie. No to widzę, że podglądałeś, bo nie mrużysz oczu w ogóle, a lampy walą po oczach. To od razu widać, że podgląda.
Ja po prostu mam wzrok jak sokół.
Tak, no, jak, jak kret. Dobra.
Gotowy?
Go- <laughs> I to jak?
Trzy, cztery. Widzowie już wiedzą. Numer trzy, bez dłuższego oczekiwania, poprosimy o wprowadzenie.
No pewnie.
My zakładamy maseczki. O! Położył wręcz z takim fochem delikatnym.
No. <laughs>
O kurczaczki. O kurczaczki.
No poklikaj tam, poklikaj trochę.
Mm, taka, taka jakaś gładziutka. No ciekawa. Ja bym powiedział, że ta, ten garbik, o którym mówimy tutaj na myszce, w tym miejscu, jest po środku, czyli jest takim y, kompromisem między tymi dwoma.
Aha.
Dla tych, którzy ma, chcą y, czegoś właśnie pomiędzy. Nie ma tutaj na bokach nic charakterystycznego. Y, my wcześniej tych myszek nie dotykaliśmy, więc nie wiemy, jak się myszki mają y, do siebie. Nadal uważam, że to nie jest jakaś tanioszka. No, jak pupcia niemowlaczka.
O cholipcia, dobra, to teraz ja mam wątpliwości solidne.
A, no zaczęło się, zaczęło.
No, zaczęły się wątpliwości.
Mówiłem, ty pewny siebie byłeś przy pierwszej, ale nie wiedziałeś, jakie komplikacje nastąpią.
Duże boczne przyciski, to też mnie może troszeczkę naprowadzić na pewien typ.
Tak.
Nie no, tutaj wydaje mi się, że myszka z wyższej półki cenowej znowu, czyli co, żebyśmy trzecią mieli.
Tak, tak. Wisi w powietrzu.
Bo naprawdę jakość tutaj czuć, taka gła-, gładkie taki, no.
Jakość tego plastiku jest, wydaje... Ona jest gładka, chociaż teraz czuję, że jest tu jakaś guma zastosowana. Okej, no dobra, ja już swoją propozycję mam. Ty masz? Gotowy jesteś?
Mam z dużymi wątpliwościami, czy tak postąpić, ale mam.
Okej, poprosimy o zabranie sprzętu i głosujemy.
Pokazujemy.
Dobra.
Proszę bardzo. Tak jak mówiłem, kontrowersyjnie, ale jedziemy.
Bez kontrowersji.
Zobaczymy, kto miał rację.
Nie ma dram, a bez dram nie ma oglądalności. Dobra, słuchajcie, a propos oglądalności, jedziemy z czwartą, przedostatnią myszką.
Myszka na stole.
Biorę, biorę, biorę w swoje ręce.
Ja próbuję ocenić jeszcze po twoim dotyku, czyli wytężam zmysł słuchu.
Tak. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to jest całkiem, całkiem dobrze. Jest też ultra, ultra lekka, więc obstawiałbym... Tutaj właśnie mam te wątpliwości, bo znowu obstawiałbym wyższą półkę cenową.
O, o.
Także tu może być spory, spory problem. Fajnie leży w dłoni.
No dobra, ja sprawdzam. Ty ściemniaczu. <laughs> Mam wrażenie, że to jest myszka dla leworęcznych, bo w prawej ręce to nie leży dość dobrze. No jest mała i nie leży dobrze w dłoni, bo tu palec z tym małym palcem nie ma co zrobić. On tak się gubi, bo jest taka delikatna podpórka, ale on się na tej podpórce ledwo mieści i musiałbym przesunąć dłoń.
No ale to sobie to problem jest w twojej dłoni, nie w myszce, no.
Może, może ja mam niewymiarową dłoń.
Tak.
Musiałbym przesunąć i innymi palcami klikać.
W mojej dłoni leżała idealnie.
No może, może to jest na twoją dłoń. Ja bym... No dobrze, no to rzeczywiście jest wyższa półka.
Zgadzasz się ze mną? Znaczy może nie wyższa, ale...
Tak! Naj, nie najwyższa, ale bardzo wysoka.
Yy, tak, wysoka, wysoka półka to jest.
Chcesz jeszcze podotykać, czy już ci styknie?
Wiesz co, nie, ja już jestem pewien swojego wyboru, także...
Ja też, ja też, ja też. Dobra, to proszę mi zabrać tego sprzęciora. Gotowy?
I to jak? Pokazujemy w takim razie nasze typy.
Widzowie już wiedzą, my nie wiemy.
Mam nadzieję, że się pomyliłeś.
Ja też mam nadzieję, że się pomyliłeś.
A, żebyś sobie kostkę złamał.
No dobrze, ja tobie źle nie życzę. Mam nadzieję tylko, że sobie głupi pysk obijesz. <laughs>
Ja myślę, że teraz wejdzie coś takiego właśnie, co nas całkowicie zdezorientuje.
Ten, okej. Tak? No dobra, słuchaj, ja już to czuję, ja biorę to pierwszy, nawet nie, nie bawię się w konwenanse. Przede wszystkim myszka najprostsza ze wszystkich do tej pory, najprostsza w dosłownym tego słowa znaczeniu. Po prostu ta myszka jest, idzie liniowo, bardzo mało wybrzuszeń, bardzo mało jakichś takich z boku miejsc na palce, jakichś dodatkowych takich przestrzeni do oparć. Mam wrażenie, że trochę jak klikam, że inny jest poziom nacisku.
Ale jest ten dźwięk przytłumiony, także klika elegancko.
Gryzoń.
No dobra, tu się muszę zgodzić, jeżeli chodzi o kształt, to tak, standardowy, bardzo, bardzo standardowy kształt.
Bym powiedział, że najbardziej klasyczna ze wszystkich.
No i te boczki, te boczki mają swój szablon, mają swoją teksturę. Teraz też mnie dopadła wątpliwość, bo te boczne przyciski są dość małe.
Twoje wątpliwości tylko cieszą me serce. Jeszcze ostatni dotyk.
Się rozwieje moja odpowiedź, bo ja...
Dobra, też już wiem, zresztą zostało nam po jednej odpowiedzi, ale słuchaj, możesz na przykład jedną rzecz napisać dwa razy.
Tak jest. Ja wiem i nawet tak zrobiłem.
I licząc, że lepszy jest jeden punkt niż żaden.
Dokładnie, i nawet tak zrobiłem raz.
A, o kurczaczki, taki jesteś.
Tak.
Dobrze, ja jednak y, chyba klasycznie postępuję. Proszę o zabranie myszki i ostatnia decyzja dzisiejszego dnia. Dobra, ostatni strzał.
Dobra, miałem pewne wątpliwości, ale... O, czekaj, bo...
Ja chyba wątpliwości nie miałem w tym przypadku.
Ja wątpliwości delikatne, delikatne miałem, ale stawiam tutaj na tę markę, no i zobaczymy zaraz, kto miał rację.
Zobaczymy. Jestem już mega ciekaw. Nim okaże się, kto miał rację i kto wygrał, chociaż wy już wiecie, my nie wiemy. I nim przejdziemy do podsumowania, to jeszcze drugi etap, czyli wybór myszki, która zrobiła na nas najlepsze wrażenie. Wiesz co, ja chyba nie mam problemów i ja wybrałbym myszkę numer jeden.
O proszę, tak od razu. Słuchajcie, no dla mnie myszka numer cztery była bezkonkurencyjna, ten gamingowy feeling, e, moc tak naprawdę, która biła o tym, nie żartuję, myszka numer trzy.
Tak? Kurczę. Tak?
<laughs> Tak, zdecydowanie.
<laughs> W podsumowaniu... O, miałem jakiś budzik z Stefan.
No, no. <laughs> Się wstaje o tej godzinie, kurde.
<laughs> Home office.
Trzy razy się
To się nazywa home office. Dobra, ja bym wybrał numer jeden, ty byś wybrał numer trzy. Zaraz okaże się, jakie modele byśmy wybrali i czy dobrze trafiliśmy z naszymi przewidywaniami, a później podsumowanie. Let's go! Czas na wyniki! Werble, oficjalne wyniki. Jestem trochę podekscytowany, ciekaw jestem mojej punktacji. No to przechodźmy do tego.
Tak, sprawdźmy.
Numer jeden. Co postawiłeś ty?
Razer.
No ja postawiłem HyperX.
Bardzo dobrze postawiłeś. To na sto procent jest Razer ze względu na te swoje wyżłobienia po bokach, które ma liniowe.
I, I miałem właśnie ten dylemat. I szczerze miałem pisać Razer na początku.
Mhm.
Wyniki, panie operatorze.
Razer.
Uuu! Łatwiutko, łatwiutko, łatwiutko.
Kurczak, ich czuję. No i najgorsze jest ten, to, że mój pierwszy błąd determinuje drugi, bo ja tutaj postawiłem Razera i to był mój właśnie ten największy ból.
Mm. Oj, a to był HyperX prawdopodobnie, tak?
Ja postawiłem Razera, ty na HyperXa, tak?
Znaczy nie, właśnie to jest mój problem, bo napisałem Logitech ze względu na to, że zmyliłeś mnie z tym wybrzuszeniem, które faktycznie było dość duże.
A... Aha! No dobrze, to jeszcze mam zacieram ręce, bo już myślałem, że jestem posprzątany.
Tak? Tu... Tak, impostor, no.
A wynik poprawny to?
HyperX.
Jest! Jest, jest, jest! E, I fakt...
Czyli co, na drugi wybór postawiłeś HyperXa?
Tak.
Okej, no dobra. Niech mu będzie.
Nie!
No właśnie. Przecież przed chwilą powiedziałeś, że zdeterminował.
Nie! Spaliłem Razera!
<laughs> Przed chwilą powiedziałeś, że pierwszy błąd determinuje drugi. Oj, Piotruś, do spania już, do spania. Późna godzina jest.
No nie, podpaliłem się za bardzo.
No.
Tak. Twój błąd mnie cieszył po prostu.
Rozumiem, rozumiem.
Twoja porażka bardziej mnie cieszy niż moje zwycięstwo.
Najlepiej jak się sąsiad potknie i sobie ten głupi...
Tak.
No właśnie.
Nieważne, żebym ja był bogaty. Ważne, żeby sąsiad był biedny.
Tak. Tak. I żeby starym Passatem jeździł. Takie mam marzenia. <laughs>
<laughs> Czas na myszkę numer trzy. Jeśli chodzi o myszkę numer trzy, ja postawiłem na Logitecha i nie miałem tutaj wątpliwości raczej.
Mm. No dobra, no jak już dotknąłem tej trójeczki, to faktycznie wydawało mi się, że od razu, że mam do czynienia z Logitechem.
Drugi raz napisałeś Logitech.
Tak, tak. Drugi raz napisałem, zaryzykowałem, ale czy dobrze?
Logitech, Logitech, panie operatorze?
Logi.
No, mamy to.
Logi, kurczę, te myszki mają tą gładkość taką, którą łatwo rozpoznać, prawda?
Mm. No i chciałem Ci pogratulować serdecznie, bo to jest Twój pierwszy zdobyty punkt dzisiaj.
Myszka numer cztery, no tutaj myszka, która totalnie po prostu była poza dłonią, <laughs> mam wrażenie.
Mi się podobała.
A, <laughs> najważniejsze, to mi się podoba, to dużo świadczy o twojej dłoni. Moja odpowiedź to Tracer, Smartiego Tracer, a odpowiedź prawidłowa to?
No Tracer.
No Tracer, no, no i tak, tutaj nie było wątpliwości, myszka i
Tracer, no i oczywiście, no mamy to. Tak. No było czuć tę niską cenę troszeczkę. Niestety było trochę czuć faktycznie ten...
myszka dla dzieci do lat sześciu. No i myszka numer pięć, no tutaj w zasadzie mamy yy, formalność, mamy formalność, a mianowicie każdy postawił na Genesisa.
No już odpowiedź, no formalność. Oczywiście, że tak.
Wątpliwości tu też nie miałem, a myszka prawidłowa to Genesis, operator macha głową, że tak, chyba żeby chciał nas wyprowadzić w pole i, i dał nam dwa razy jedną myszkę.
Chyba że to on nas oszukuje. No, no to było ciekawe.
A to by było, to by nam namąciło głowie, trzeba nas ten raz prowadzić. Miałbym full punkt, a jedna zamiana sprawdziła, sprawiła, że przegrałem.
Tak, tak, tak. Ostatnio też miałem taką sytuację, obstawiałem Totka i miałbym piątkę, czy tam szóstkę, gdyby nie te cztery błędy, które popełniłem. Ale ro- rozumiesz mnie, prawda? Tak?
No tak, dzisiaj już rozumiem, jak czasami jesteśmy blisko sukcesu, a jak daleko.
Tak.
Przechodzimy do podsumowania. Okej, mamy wszystkich graczy na stole, teraz krótkie podsumowanie. Jeśli chodzi o zwycięstwo, no to zwycięstwo Smartiego gratuluję trzy do dwóch i w generalnie nowym formacie
Co trzy do dwóch? Co trzy? Co trzy? Cztery.
a, cztery do trzech.
Do trzech. No już.
Odjąłem każdemu, usprawiedliwię. W nowym formacie jest jeden zero dla Ciebie, także dajcie znać, czy chcecie więcej tych gier w ciemno. Jeżeli ym, dacie znać, że nie, to jeszcze z jedną przynajmniej będziecie musieli przeboleć, bo dzisiaj nagrywamy. <laughs> Ja chcę więcej chociażby z tego powodu, żeby właśnie odbić się. No, ta porażka mnie boli podwójnie, gdyż byłem bardzo bliski zwycięstwa. Wiem, że...
Tak, tak. Ja, tak, tak.
Kurczę, no... Niby człowiek wiedział, <laughs> ale się łudził.
<laughs> Ale się łudził, tak, dokładnie.
Znając marki, zmieniłbyś?
Nie, nie, nie. Prawdopodobnie zostałbym przy Logitechu, żeby go sobie wypróbować, tak solidnie przetestować. Słyszałem wiele dobrego o tych myszkach. Natomiast też chętnie skusiłbym się na Razera, żeby sobie na nim troszeczkę popykać.
Słuchajcie, wypiszcie, co wy uważacie o tych myszkach. Piszcie przede wszystkim, co uważacie też o bezprzewodowych myszkach. Czy waszym zdaniem to już jest rozwiązanie, które powinno być standardem, czy jednak co kabel, to kabel? Moim zdaniem się trochę ta wizja zmieniła.
Zdecydowanie.
I jeszcze niedawno u graczy było takie przekonanie, że jak nie ma kabla, to w ogóle, wiesz, no chance, a teraz technologia poszła do przodu i szczerze powiem, że brak kabla jest mega wygodny.
No teraz już to połączenie jest zupełnie inne, także jest mega wygodny, tu się zgodzę i brak opóźnień tak naprawdę też wpływa bardzo korzystnie na to, jak często wybierane są myszki bezprzewodowe.
Zgadza się.
Wy też w komentarzu napiszcie, co byście w takim właśnie oto teście sprawdzili następne, jakie macie propozycje. My się im przyjrzymy. Mogą to być nadal myszki, ale może do innej kwoty, może jakieś specyficzne myszki. Jesteśmy otwarci na wasze pomysły.
Tylko nie piszcie, że mamy sprawdzać siebie nawzajem.
No, lepiej nie. No ale jak będzie trzeba. <laughs> Trzymajcie się ciepło. Na razie, hej.
Cześć!